Świąteczne przesądy Dominika Mendrok. W dzień Bożego Narodzenia Adaś pomagał dekorować stół mamie i tacie. Będą oni wszyscy wieczorem razem jedli przy nim kolację wigilijną. Stojące już na stole pięknie pachnące świeczki, przygotowane opłatki i starannie ułożone sztućce nadawały wieczorowi bardzo świąteczny klimat. Tak samo pięknie wyglądały dwa kotki, szarobura Łatka i rudy Karmelek, które były umyte i miały założone czerwone muszki na szyję. Stały przy choince i obserwowały, co robią ich właściciele. Wiedziałeś, Adasiu, że zwierzęta podobno mówią o północy w Wigilię? Powiedział tata. Niemożliwe, zawołał Adaś. Ależ tak, musisz tylko uważnie słuchać, co mają do powiedzenia. Adaś nie uwierzył tatusiowi, bo przecież wiedział, że kotki nie potrafią mówić. Nigdy do niego nic nie powiedziały. Podszedł więc do Łatki i Karmelka, zaczynając zabawę w trącanie kolorowych bombek na choince. W pewnym momencie pociągnął Karmelka za ogon. Pociągnął także szarą Łatkę, ponieważ uznał, że koty wtedy bardzo śmiesznie stroszą futerko. Mama obserwowała jego zachowanie i powiedziała, że nie wolno się tak bawić ze zwierzętami. Chłopiec jednak ją zignorował i chciał wrócić do zabawy z kotami, lecz te już uciekły. Już po kolacji, gdy Adaś otworzył swoje prezenty i zjadł pyszne dania przy stole wigilijnym, poczuł się senny. Poszedł szybko do pokoju położyć się do łóżka w swojej ulubionej piżamie. Przebudził się, gdy za oknem było widać księżyc i wiele bladożółtych gwiazd. Nagle usłyszał na korytarzu za drzwiami dwa cichutkie głosy oraz odgłos kocich łap na podłodze. Gdy się przysłuchał, usłyszał taki dialog. Bardzo mnie bolało, gdy Adaś pociągnął mnie za ogon. A ciebie? Tak, mnie też. Chcieliśmy się z nim tylko zaprzyjaźnić, a on nas w tak niemiły sposób potraktował. Odpowiedział drugi koci głos, nieco smutniejszy. W tym momencie Adaś poczuł wstyd i smutek. Nie wiedział, że aż tak koty to boli i mają przez to gorsze humory. Zrozumiał, że mama miała rację, mówiąc, że nie wolno bawić się w ten sposób ze zwierzętami. Obiecał sobie, że od dziś będzie bardziej uważał podczas zabawy i będzie traktował je z takim szacunkiem, jaki okazuje swoim rodzicom. Na drugi dzień zobaczył kotki leżące na kanapie, przytulone do czerwono-zielonego świątecznego kocyka. Poprosił mamę, żeby pozwoliła mu dać im ich ulubione przysmaki. Następnie objął je i pogłaskał po główkach, tak aby nie czuły już się więcej źle. Od tego dnia bawił się z nimi ostrożnie i nie ciągnął ich specjalnie za ich długie ogony.